Raz, dwa, trzy, liczysz ty! To ja, Smoczek Alfi. Dzisiaj nauczymy się liczyć do 10. Tak, tak, to naprawdę proste. Tylko posłuchaj. Zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Powtórzmy jeszcze raz. Powoli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie! Zaglądaj do mnie codziennie i wspólnie powtarzajmy liczby. Wiem, że raz, dwa zapamiętasz je wszystkie. Trzymam kciuki do nauki. Do zobaczenia! Raz, dwa, trzy, liczysz ty!